Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj coś, czego dawno nie było i można powiedzieć, że nasze prośby zostały wysłuchane. Pierwsze efekty wyprzedaży samochodów elektrycznych już widać. Kia E V sześć, dwieście dwadzieścia dziewięć koni, napęd na tył i akumulator o pojemności siedemdziesiąt siedem i cztery dziesiąte kilowatogodziny. Egzemplarz przygotowany do wydania. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia E V sześć, czyli samochód roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, wersja E V sześć Plus, dwieście dwadzieścia dziewięć koni, napęd na tył, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego i przyspieszenie od zera do stu na poziomie siedmiu i trzech dziesiątych sekundy. Akumulator, akumulator o pojemności siedemdziesiąt siedem i cztery dziesiąte kilowatogodziny, deklarowany zasięg pięćset dwadzieścia osiem kilometrów. Ten zasięg oczywiście będzie się zmieniał zależnie od warunków, prędkości, od tego, gdzie będziemy jechać i przede wszystkim od tego, ile w tej jeździe będzie odzysku energii, rekuperacji. No ale co jest najfajniejsze w tym samochodzie? Instalacja osiemset woltów, czyli ultra szybkie ładowanie mocą dwieście czterdzieści kilowatów. A to pozwala naładować ten samochód w sprzyjających warunkach na odpowiedniej ładowarce w osiemnaście minut od dziesięciu do osiemdziesięciu procent. I tak, doświadczyłem tego wielokrotnie. Były filmy na kanale dotyczące właśnie jazdy tym samochodem po Europie. Zapraszam do poszukania, bo to faktycznie zmienia zasady gry. To jest w końcu taki elektryk, którym możemy pojechać w dłuższą trasę i nie powinno być kłopotu, że będziemy kwitli pod ładowarką nie wiadomo ile czasu. osiemnaście minut w zakresie dziesięć do osiemdziesięciu procent. No i to jest najlepszy właśnie dowód na to, że elektryki nam wychodzą i użytkownicy elektryków, jeżeli ktoś dobrze zbada potrzeby i dopasuje samochód do potrzeb klienta, są z tych samochodów zadowoleni. Pan Paweł przesiada się właśnie z E V sześć na kolejną E V sześć. Tym razem wersja E V sześć Plus z pompą ciepła, z pakietem komfortowym i z pakietem technologicznym drugim. Cena cennikowa samochodu dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy około brutto, cena wyprzedażowa dwieście piętnaście tysięcy złotych brutto, czyli dwadzieścia dwa procent rabatu od cen katalogowych. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, zapraszam do kontaktu pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. Przygotujemy atrakcyjną ofertę i faktycznie zaczyna robić się ciekawie w temacie elektryków. Dzięki tym rabatom samochody w końcu zaczynają kosztować tyle, ile powinny kosztować.
Wykończenie wersji Plus, wszystko wykończone na miękko, elektroniczna blokada tylnych drzwi, tylnych szyb, składanie lusterek, fotel kierowcy z dwiema pamięciami, otwieranie gniazda ładowania, otwieranie klapy bagażnika, elektryczny, ręczny, wielofunkcyjna podgrzewana kierownica, aktywny tempomat, odległość do auta poprzedzającego drugi poziom asystenta pasa ruchu i tryby jazdy, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, ambientowe oświetlenie, dwufunkcyjny panel, podgrzewane fotele, wentylowane fotele, podgrzewana kierownica. Tu przycisk odpalania, selektor zmiany biegów, shift by wire, indukcyjna ładowarka, podłokietnik. Tapicerka ze skóry wegańskiej, fotel w elektryce, fotel wygodny, dobrze wyprofilowany. Tu jeszcze taki sprytny schowak. Dużo gniazd U S B. Tutaj już U S B C pod CarPlaya, pod Android Auto, U S B A. Wykończenie z tyłu. Tu twardo, ale tu mamy miękko. Skrajne siedziska podgrzewane z dwustopniową regulacją. Zobaczcie, ile tu jest miejsca na nogi nad głową. Długie siedzisko. Kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek, dwa isofiksy po bokach, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych, tyły foteli wykończone plastikiem i te moje ulubione zagłówki, fajnie to wygląda. Nawiew dla pasażerów z tyłu również jest. Tutaj jest L E D, który nam podświetla, tylko muszę znaleźć kluczyk samochodu. O, fajnie podświetla nam tutaj to nadkole, błotnik. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się otwierała automatycznie po podejściu z kluczykiem do samochodu. Bagażnik, pakiet startowy, czyli zestaw naprawczy do kół, masa uszczelniająca kompresor. Tutaj jest ta przejściówka V dwa V, V dwa L, czyli do oddawania energii w drugą stronę. A tutaj jest kabel, który również dostajemy w cenie samochodu. To jest ta promocja wyprzedażowa. Hubu S E on się tak chyba nazywa, czyli to jest kabel, który wpinamy w siłę, moc ładowania jedenaście kilowatów, czyli to, co maksymalnie jest w stanie przyjąć ładowarka pod-, pokładowa prądem zmiennym. Prądem stałym oczywiście samochód może przyjąć do dwustu czterdziestu kilowatów. Gniazdo zapalniczki, tutaj składanie oparć. Gniazdo ładowania, można je otworzyć albo tak jak w tej chwili przyciskiem. Widzę, że w Model Year dwa tysiące dwudziestym czwartym pojawia się kreseczka, w którym miejscu dokładnie trzeba wcisnąć, kiedyś tego nie było. E, można też otworzyć z wewnątrz pojazdu, z wnętrza albo z poziomu aplikacji Kia Connect, no i C C S.
No i ten pas LEDowy przez całą klapę. Samochód na drodze zdecydowanie się wyróżnia. Zresztą tak samo światła z przodu. Wczoraj widziałem E V sześć, pozdrawiam Marcina w lusterku wstecznym w nocy, od razu wiedziałem, że to E V sześć. I szybki rzut na deskę. Fotel pasażera również w elektryce, również podgrzewany, wentylowany, wygodny, dobrze wyprofilowany. Tutaj są takie przeszycia, żeby ten pas nie stukał w trakcie jazdy. Deska, no taka sobie miękka, raczej twarda, ale ładna. Nie trzeszczy, nie stuka. Schowek. Kolor oczywiście Aurora Black. Cena wyjściowa około dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych brutto w tej konfiguracji, ale dostępne są różne wersje wyposażenia, również te podstawowe. W przypadku wersji podstawowej dwieście dwanaście dziewięćset cena katalogowa, cena wyprzedażowa sto sześćdziesiąt siedem tysięcy. Mało tego, do tej ceny, czy od tej ceny można również odjąć dotację Mój Elektryk, czyli tak naprawdę E V sześć, czyli duży elektryk, instalacja osiemset woltów, może kosztować tyle, co X-Ceed w automacie, około stu czterdziestu tysięcy. Zegary naładowany do stu procent, zasięg czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Dwufunkcyjny panel, selektor zmiany biegów, kamera, dynamiczne linie, informacja z czujników. Pan Paweł dość dobrze zna ten samochód, ale myślę, że to białe podświetlenie zegarów możemy wyłączyć. To będzie obraz? Chyba nie. Motyw zestawu wskaźników? Też chyba nie. Możemy od razu ustawić częstotliwość przeglądów. Ustawmy dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset. Do trzydziestu tysięcy lub do dwóch lat. dwadzieścia trzy miesiące.
Motyw, układ biały albo czarny. Automatycznie. Biały motyw w czasie dnia, czarny motyw w nocy. Można również ustawić zaplanowany czas. Zostawmy czarny. Nawigacja z dostępem do internetu, więc fabrycznie mamy tutaj informacje o natężeniu ruchu, informacje drogowe. Zobaczmy, czy jest tutaj dostępna aktualizacja. Może byśmy od razu zaktualizowali. Grudzień dwadzieścia trzy. Sprawdzimy. Lusterko fotochromatyczne, system e-call, LEDowe oświetlenie. Również tak można włączyć. Dziękuję za uwagę. Panu Pawłowi życzę tylko przyjemności z jazdy. Niech sprawuje się równie dobrze jak poprzednia E V sześć. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. Dostępność samochodów naprawdę jest niezła. No i z tymi rabatami wyprzedażowymi naprawdę moim zdaniem zaczyna robić się ciekawie. No i kawał bagażnika z przodu. Frunk tak zwany. Wyciszenie pod maską jest. Tego nie było wcześniej. Znaczy było w wersji z napędem na cztery koła, w wersji dwieście dwadzieścia dziewięć koni chyba nie było. LEDowe światła, system hamowania autonomicznego, aktywny tempomat, czujniki parkowania, przód, tył, kamera cofania. No i przede wszystkim instalacja osiemset woltów i ładowanie od dziesięciu do osiemdziesięciu procent w osiemnaście minut. Chowane klamki. Te klamki też się wysuną, samochód się otworzy automatycznie po podejściu z kluczykiem do samochodu. pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. Do usłyszenia.
Kia, movement that inspires.